Witam, Marek Grochala, firma Bona. Dzisiaj jak uniknąć problemów z kasą fiskalną, technicznych problemów. Przede wszystkim kasa musi być właściwie dobrana. O tym rozmawialiśmy już we wcześniejszych odcinkach, czyli jeżeli pracujemy na bazarku w temperaturach poniżej zera, kasa musi być przystosowana do tych warunków. Mówiliśmy, że na dzisiaj mamy tylko 3 kasy na naszym polskim rynku, które nadają się na temperatury poniżej zera. Następny warunek. Jeżeli mamy możliwość zachlapania, zanieczyszczenia, ubrudzenia klawiaturki, to koniecznie kasa musi być albo z jakąś taką klawiaturką zabezpieczoną lub musimy mieć silikonową nakładkę, jak tutaj ewentualnie, czy nałożyć nakładkę na kasę z zewnątrz. Tanim rozwiązaniem zabezpieczającym nakładkę, to też Wam od razu podpowiem, jest taka foliówka, jak do dokumentów stosujemy, naklejona na klawiaturce kasy. Kosztuje to nic, a sprawdza się doskonale. Po miesiącu możemy wymienić. Nakładka silikonowa wytrzymuje pół roku do roku, a kosztuje kilkanaście do kilkudziesięciu złotych. Także to jest kolejny element. Dobrze, dalej. Bardzo często przyczyną awarii w kasie fiskalnej jest złe zasilanie. Co to znaczy? Mamy kilka gniazdek w ścianie, to proszę pamiętać o tym, że gniazdka bardzo szybko się przepalają, jeżeli używamy w tych gniazdkach urządzeń typu czajnik, jakiś grzejnik. Urządzenia te pobierają dużo prądu i powodują uszkodzenia bardzo częste styków w gniazdku elektrycznym. Powoduje to tyle, że jeżeli włączymy tam później kasę, może nam nie łączyć, nie być styku i możemy uszkodzić kasę fiskalną od tego, że gniazdko było zepsute. Czyli przestrzegam przed tym, żeby używać konkretnego gniazdka do konkretnego urządzenia. Jeżeli mamy przedłużacz, to najlepiej ten przedłużacz używać tylko do kasy fiskalnej lub na przykład radyjka i innych takich drobnych urządzeń, które pobierają mało prądu, a czajnik czy inny grzejnik używać na zupełnie innym gniazdku, na innym przedłużaczu, a nie na tym wspólnie z kasą fiskalną. Czyli osobne, niezależne zasilanie dla urządzenia fiskalnego. Proszę pamiętać o tym. To jest dla Waszego bezpieczeństwa i <clears throat> unikniemy kłopotów z kasą fiskalną. Kolejny element. Zalanie cieczą. Mówiłem Wam o tej nakładce na kasie. Żadna kasa fiskalna nie jest odporna na to, że na nią wylejemy coś bezpośrednio. W przypadku takiego zalania proszę natychmiast kasę wyłączyć z prądu i niestety udać się do serwisu. Żadne suszenie takie awaryjne z wierzchu nam nic nie pomoże. Oczywiście może się zdarzyć, że ta kasa jeszcze jakiś czas podziała, nawet czasami dłużej, ale prędzej czy później będą z nią problemy. Więc w przypadku zalania cieczą natychmiast bierzemy tą kasę do serwisu i idziemy do naprawy. Wyłączamy z prądu oczywiście. Miałem kasę po zalaniu piwem, klient przyszedł po kilku dniach, tam skisło to wszystko w środku, niestety była już nie do naprawienia. Kolejna sytuacja.
Upadek na podłogę. Są kasy, które są w stanie przeżyć coś takiego. No, ta nie przeżyła. Niestety, proszę wziąć pod uwagę, że znaczy może i przeżyła, tylko nie wszystkie części. Proszę pamiętać o tym, że żadna kasa fiskalna nie jest przystosowana do takich sytuacji, żeby nią rzucać. Akurat ten model, który tutaj rzuciłem, mam przypadek, że w trakcie wypadku samochodowego przeleciał z autobusu, przekoziołkował kilkadziesiąt metrów po asfalcie i jeszcze działał. Po wymianie kilku osłon i była ta kasa sprawna. Natomiast proszę pamiętać, że kasy nie są przystosowane do takiego traktowania i proszę niestety tak zabezpieczyć ją, żeby nie było możliwości, że kasa nam spadnie. Kolejna rzecz. W przypadku tego zalania mówiłem o tym zabezpieczeniu kasy przed zalaniem, ale tu jeszcze jest jedna rzecz. Jeżeli mamy produkty sypkie, które na przykład chleb, ziemniaki i tak dalej, trasę podawania produktów sypkich lub takie, które mogą nam zanieczyścić kasę, tak trzeba zrobić, żeby nie podawać nad kasą fiskalną. Czyli krótko mówiąc, jeżeli ziemniaki mamy po prawej stronie, tu jest kasa, a tu jest waga jeszcze po drugiej stronie, czyli nad kasą dajemy do wagi, to wiadomo, że zanieczyścimy sobie kasę. Czyli trzeba przestawić kasę po lewej stronie, a wagę dać po prawej. Wtedy będzie mniejsza szansa, że ubrudzimy kasę tym, co się sypnie z wagi, jeżeli będziemy przekładali. Tak samo pieczywo i tak dalej. Sami możecie sobie kasę czyścić w ten sposób, że sprężonym powietrzem w sprayu lub nawet pójść na CPN, gdzie mają sprężarkę i przedmuchać mechanizmy drukujące, przedmuchać klawiaturę. Oczywiście ja stosuję taką piłeczkę do nosa, jak można kupić w aptece i też można samemu wyczyścić kasę. To nam zabezpieczy i spowoduje, że nie będziemy mieli problemów z zasilaniem. Dziękuję.